Sztuka skutecznego przekazu w krótkiej formie. Jak tworzyć mikrotreści? Rozdział trzy. Platformy mikrotreści i ich specyfika. trzy kropka cztery LinkedIn. Mikrotreści w profesjonalnym kontekście. Zagadnienia. trzy kropka cztery kropka jeden Specyfika LinkedIn jako platformy mikrotreści. trzy kropka cztery kropka dwa Tworzenie efektywnych mikrotreści na LinkedIn. trzy kropka cztery kropka trzy Rodzaje mikrotreści na LinkedIn. trzy kropka cztery kropka cztery Narzędzia wspierające tworzenie mikrotreści na LinkedIn. trzy kropka cztery kropka pięć Analiza zaangażowania i efektywności postów. trzy kropka cztery kropka sześć Wyzwania związane z tworzeniem mikrotreści na LinkedIn. trzy kropka cztery kropka siedem Podsumowanie. LinkedIn to platforma społecznościowa, która koncentruje się na budowaniu profesjonalnych relacji, dzieleniu się wiedzą i rozwijaniu kariery. W kontekście mikrotreści, LinkedIn oferuje unikalne możliwości dla użytkowników, którzy pragną dzielić się zwięzłymi, wartościowymi informacjami w obszarze biznesu, technologii, kariery i rozwoju osobistego. Kluczowym celem mikrotreści na LinkedIn jest nie tylko informowanie, ale również budowanie osobistej marki oraz nawiązywanie wartościowych relacji zawodowych. LinkedIn różni się od innych platform społecznościowych, ponieważ jego użytkownicy skupiają się na aspektach zawodowych i biznesowych. Oto kluczowe cechy LinkedIn. Profesjonalny kontekst. Treści publikowane na LinkedIn powinny być dostosowane do profesjonalnego odbiorcy. Posty często koncentrują się na trendach w branży, poradach dotyczących kariery, badaniach oraz doświadczeniach zawodowych. Networking. LinkedIn sprzyja nawiązywaniu kontaktów zawodowych. Użytkownicy mogą łączyć się z innymi profesjonalistami, uczestniczyć w grupach tematycznych oraz korzystać z funkcji rekomendacji i poleceń. Algorytmy promujące wartościowe treści. LinkedIn stosuje algorytmy, które promują posty generujące dyskusje oraz interakcje w formie komentarzy i polubień. Posty, które angażują społeczność, mają większe szanse na wyświetlenie szerszej publiczności. Aby skutecznie korzystać z mikrotreści na LinkedIn, należy zwrócić uwagę na kilka kluczowych zasad. Zwięzłość i konkretność. Posty powinny być zwięzłe i dostarczać wartościowej informacji. Zazwyczaj długość postu powinna wynosić od stu do dwustu słów, co pozwala na szybkie przekazanie istoty. Dostosowanie do odbiorcy. Treści należy dostosować do konkretnej grupy docelowej. Warto rozważyć, kim są odbiorcy postu i jakie mają potrzeby czy oczekiwania. Używanie nagłówków i punktów. Stosowanie nagłówków i wypunktowań może pomóc w strukturyzacji treści, co ułatwia jej odbiór i przyciąga uwagę. Wizualne elementy. Dodawanie grafik, zdjęć lub infografik do postów zwiększa ich atrakcyjność. Użycie wizualnych elementów może pomóc w lepszym przekazaniu informacji oraz przyciągnięciu uwagi odbiorców. Na LinkedIn można wyróżnić kilka typów mikrotreści, które szczególnie dobrze angażują użytkowników. Posty z poradami. Krótkie, konkretne porady dotyczące branży, kariery czy umiejętności są często dobrze odbierane przez użytkowników. Takie posty mogą skupiać się na praktycznych aspektach pracy lub na najlepszych praktykach w danej dziedzinie. Cytaty i myśli. Udzielanie inspirujących cytatów lub przemyśleń na temat kariery i rozwoju zawodowego przyciąga uwagę i może być łatwo udostępniane. Studia przypadków i doświadczenia. Opisanie konkretnego doświadczenia zawodowego lub studiów przypadków pozwala innym uczyć się na Twoich sukcesach i błędach. Ankiety i pytania. Publikowanie ankiety lub zadawanie pytań stymuluje interakcję i angażuje społeczność do dzielenia się swoimi przemyśleniami.
Istnieje wiele narzędzi, które mogą pomóc w tworzeniu i publikowaniu mikrotreści na LinkedIn. Canva to narzędzie graficzne pozwala na łatwe tworzenie atrakcyjnych grafik i infografik, które można wykorzystać w postach na LinkedIn. Buffer i Hootsuite, te platformy do zarządzania mediami społecznościowymi pozwalają na planowanie postów, co jest szczególnie przydatne dla osób zarządzających kontami na LinkedIn. LinkedIn Publishing. LinkedIn oferuje funkcję publikacji dłuższych artykułów, która umożliwia użytkownikom dzielenie się głębszymi przemyśleniami, analizami czy raportami branżowymi. Publikując krótkie posty, warto łączyć je z linkami do tych artykułów. LinkedIn Analytics. Narzędzie to pozwala na monitorowanie wydajności postów oraz analizowanie, które treści generują największe zaangażowanie. Dzięki temu można dostosować strategię treści do potrzeb odbiorców. Analizowanie danych dotyczących zaangażowania jest kluczowe dla sukcesu na LinkedIn. Wskaźniki interakcji. Należy monitorować liczbę polubień, komentarzy i udostępnień, aby ocenić skuteczność postów. Wysoki poziom interakcji wskazuje na to, że treści są interesujące dla społeczności. Profil odbiorców. Dzięki analizie demograficznej można lepiej zrozumieć, które grupy użytkowników są najbardziej zaangażowane w treści, co pozwala na lepsze dostosowanie komunikacji. Czas publikacji. Ważne jest testowanie różnych godzin publikacji, aby zidentyfikować optymalne momenty, w których posty osiągają najwyższe zaangażowanie. Tworzenie skutecznych mikrotreści na LinkedIn wiąże się z różnymi wyzwaniami. Kwestie etykiety i profesjonalizmu. Użytkownicy muszą zachować profesjonalny ton, co może być ograniczeniem w kontekście bardziej swobodnego stylu komunikacji, który jest popularny na innych platformach. Przeciążenie informacyjne. Wzrost liczby użytkowników i treści publikowanych na LinkedIn sprawia, że trudno się wyróżnić. Należy stale poszukiwać nowych pomysłów i sposobów na przyciągnięcie uwagi. Ewolucja algorytmów. Zmieniające się algorytmy mogą wpływać na zasięg postów. Dlatego twórcy muszą na bieżąco dostosowywać swoje strategie, aby utrzymać zaangażowanie. LinkedIn jako platforma dla mikrotreści w kontekście profesjonalnym oferuje szereg możliwości dla osób pragnących budować swoją markę osobistą oraz nawiązywać wartościowe relacje zawodowe. Kluczowe jest tworzenie zwięzłych, wartościowych treści dostosowanych do profesjonalnego kontekstu oraz wykorzystanie narzędzi analitycznych do oceny efektywności publikowanych materiałów. Dzięki zrozumieniu specyfiki LinkedIn oraz efektywnemu wykorzystywaniu jego możliwości, twórcy mikrotreści mogą znacząco zwiększyć swoje szanse na osiągnięcie sukcesu w tej przestrzeni. Sztuka skutecznego przekazu w krótkiej formie. Jak tworzyć mikrotreści? Rozdział trzy. Platformy mikrotreści i ich specyfika. trzy kropka cztery LinkedIn. Mikrotreści w profesjonalnym kontekście.